Ostatnio byłem w Warszawie, na Złotych Tarasach. Siedemnastolatek, który ćwiczył Muay Thai, zerwał sobie więzadła w kolanie. Przy rotacji kolana przeskakiwało mu kolano. No i co? Położyłem na niego ręce. Chłopak został uzdrowiony. Okazało się później, że jest zbawiony, że Jezus jest jego Panem. I teraz powraca do Muay Thai. Bóg jest Bogiem Muay Thai. Jeśli chcesz ćwiczyć Muay Thai, Bóg nie ma nic przeciwko. Jeśli chcesz tańczyć na rurze, Bóg nie ma nic przeciwko. Liczy się twoja intencja serca. Rozumiesz? Bóg nie jest Bogiem religii. On nie stworzył żadnej religii. Bóg nie stworzył żadnej religii. Jezus, gdy chodził po tej ziemi, On nie głosił żadnej religii. On nie mówił, bądź jak Grek. On nie mówił, bądź jak Żyd. On mówił, naśladuj mnie. Naśladuj mnie. Naśladuj mnie. Rozumiesz? Powiedział tak, każdy, kto mnie kocha, przestrzega mojej nauki. Rozumiesz? Nie religii. Nie religii, nie ludzkich wymysłów, nie jakichś ludzkich nawarstwień przez dwa tysiące lat. Nie ludzkich ideologii, ale prawdy, a Jezus jest prawdą.